Park rozrywki Sarbsk. Jest to jeden z moich ulubionych parków, ponieważ jest tam masa atrakcji. Można tam spędzić cały dzień. Jest tam dużo makiet zwierząt morskich naturalnych rozmiarów, do których można podejść i zrobić sobie zdjęcie. Znajduje się tam też fokarium, gdzie organizowane są pokazy i to naprawdę dobre pokazy z masą sztuczek. Na miejscu znajdziemy też małpi gaj dla dzieci, plac zabaw, trampoliny, jest też statek, na który można wejść. Również znajduje się tam odwrócony wrak statku, gdzie wszystko jest do góry nogami, prehistoryczne oceanarium trzy D, park miniatur, gdzie zobaczymy miniatury lat- latarni morskich, muzeum, świetne kino emocji pięć D, jest też kolejka dla dzieci, park linowy, a to wszystko w cenie biletu. Nie ma tam dodatkowych opłat. Na terenie znajdują się obiekty gastronomiczne i sklep z pamiątkami. Szczerze mogę polecić to miejsce.